Dzień dobry!
Dzień dobry.
Chciałyśmy wypożyczyć coś nowego do poczytania.
A, mamy nowości.
Ale my czytałyśmy to już tydzień temu.
A może to?
To też już czytałyśmy.
Przykro mi, ale nie mam już nic, czego byście nie czytały.
Co teraz z nami będzie? Czy grozi nam książkowe wykluczenie społeczne?
Chyba wiem. Za górami, za lasami jest kraina, która nazywa się Ministerstwo Edukacji Narodowej.
Udajmy się tam, zanim napadnie nas wirusowe bezksiążkowe zapalenie mózgu!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with
Jak zakończy się ta bajka, pani minister? Dzieci lubią tylko dobre zakończenia. Proszę, uratuj nas.
Left its seeds while I was.